Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak. Coś mi się tak dupskiem ustawił, nie wiem dlaczego. I standardowo zapraszam Was na World of Tanks, na bitewki World of Tanks. I dzisiaj lecimy z bitwami na życzenie. Jedna osoba z Was ma takie życzenie, żeby rozegrać bitwę Leopardem 1, czyli czołgiem średnim 10 poziomu nacji niemieckiej. I też właśnie dzisiaj to uczynię. Jeśli chcecie zobaczyć, jak ten snajper, bo to jest bardzo dobry snajper, radzi sobie obecnie na polach bitew, no to nie pozostaje Wam nic innego, jak po prostu zostać i obejrzeć filmik do końca. Zaczynamy z bitwą numer 1. Pierwsza bitwa na mapce linia Zygfryda w trybie szturmu. Ja akurat jestem w ekipie, która będzie bronić kapa, więc no, zobaczymy, jak ten właśnie snajperek sobie tutaj będzie radził. Losowanie na same dychy. No i jak już wspominałem, do wyżygu można by rzec, po trzy <laughs> po trzy baboki z każdej strony. Ale w sumie to można by na to mówić babochy. Babochy, bo to takie wstrętne dziadostwo, które tylko właśnie utrudnia rozgrywkę i przyjemność zgrania. Dobra, ja tutaj śmigam sobie na razie na lewą stronę. Zastanawiam się, czy tam podjechać, ale nie, chyba na razie jeszcze tam nie będę podjeżdżał, bo jest nas tutaj dwóch. E5, no i ja. I teraz pytanie. O, ten jak tutaj przyszarżował, zobacz. Aj, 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 no właśnie, no. Burza, melodia. To nie tak miało być, panowie, nie tak. Jeszcze raz bym ci chciał dupnąć. Okej. E5 dokończysz. Dokończysz, gostka. Bardzo ładnie. O to chodziło. O to chodziło. Dobra, i teraz ja muszę, słuchajcie, tutaj zakombinować jakoś, żeby tą E50 wyhaczyć. No, gościu, powiem szczerze, przyszarżował, przyatakował. Okej. Okej. Dobra, została jeszcze Manticora tutaj. E5 prawie zjedzona.
Przydałoby się tą Manticorę w jakiś sposób tutaj wyspotować. No oho, już, już. No ta dziadowska Manticora tu świeci jak nic, no. Jeszcze 3 arty, no po prostu jak ja to kocham. Muszę jakoś tutaj błysnąć, że tak powiem, sprytem, inteligencją, rozumem. Manticora, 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 Manticora. Bum. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Jupi! Dobra. Nie, no nie, to nie tak miało być. A, wstrętny babok. 3 do 4, no początek bitwy, kurza melodia, 5 minut. No dobra, no ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Widzimy się, słuchajcie, za naście minut w garażu. Zobaczymy, jaki będzie wynik i potem rozegramy kolejną bitwę. Ok, jesteśmy z powrotem w garażu. Bitwa przegrana. Wynik 6 do 15, więc no cóż, tak widocznie miało być. Zadane ponad 2000 uszkodzeń, zarobione 158 kredytów, także <laughs> fantastico. No dobra, słuchajcie, tutaj nie ma co omawiać, póki co to tylko ogień skuteczny, bitwa, że tak powiem, do Zginąłem w piątej minucie, więc po prostu tragedia, tragedia. Tu weźmiemy sobie jeszcze stabilizatorek, dorzucimy i lecimy z bitewką numer 2. Bitwa numer 2 na mapce Piaszczysta Rzeka. Bitwa w trybie standardowym. Znowu mamy same dychy, ale tylko po jednej arcie na stronę. Można. Oczywiście, że można. Jest postęp. Oczywiście. Także tylko jeden baboczek. Jakże to cieszy. W sumie tak niewiele, a tyle radości. <laughs> Podoba mi się to. Dobra, słuchajcie, ja tutaj, ponieważ jestem snajperem, więc nie zamierzam jechać w pierwszej linii. Oj, sorry grillek. Tak trochę się tutaj zblokowaliśmy.
Zamierzam podjechać i po prostu troszeczkę posnajpić. Mam nadzieję, że zrobię to w dobrym stylu. Dogoniłem 140. Zjechałem tutaj z lewej strony i ciach. Ustawiamy się. I bum, pierwszy strzał, pierwsze koty za płoty. Bez rezultatów żadnych ciekawych. No dobra, zobaczmy, czy coś tu jeszcze będziemy w stanie ugrać. Nie będę mówił, że sielanka, bo za chwilę znowu będzie po temacie. EBR-ek tam szaleje. Obiekcik jest w moim zasięgu wykrywania, więc on mnie też będzie widział. Ale zobaczmy, co tu na środku. Czemu tu nic nie ma? Zobaczcie, jaka dziwna sytuacja. Tutaj z tej strony wszyscy jadą chyba, na to wygląda. Na środku nikogo nie ma. Ten mnie wyspotował, więc muszę teraz nogi za pas. W takim razie ja podjadę na środek. Jupi! To się nazywa mistrzostwo w skokach. Ten kurna EBR tam nam wszystko zepsuje, coś tak mi się wydaje. Dobra, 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 dobra. Była jakaś taka piosenka. Dobra, dobra, dobra. Chyba, nie wiem. A, bosko. No to tak, to lubię. Od razu tutaj ładowanie, jak najbardziej. Lubię takie, że mnie od razu spotują. No, chyba weszło. Chyba. Teraz nie weszło. U, tam widzę trochę cisną.
Podjedziemy, podjedziemy. O, przyjęło się. Już żarówa, serio? Kurna, no co tu się odwala? Gdzie nie podjadę, to żarówa, no. O, chodź tu, dziubasku. Dobra, tego nie widzę. Ale tam nasi już troszeczkę sytuację chyba ogarnęli, więc trzeba byłoby wrócić tu i zobaczymy, co tu ciekawego. Tutaj lata EBR. O, FV, FV, serio? Wszak on by mnie tu dupnął. To wiecie, jak to się może skończyć. Przy moim szczęściu. Dobra, słuchajcie. Nie ma co kombinować. Na FV raczej nie będę chciał wyjechać. W związku z tym jedziemy sobie dookoła. Dobra, tam FV-em to już się zajmą, myślę, że bez problemu, dokładnie. A ja tutaj przeatakuję może od tej strony. EBR chyba się rzucił tam na moją pozycję. Chciał chyba mnie wyspotować. Ła, zobaczcie, podjechał, rozwalił. To było dobre. Kręć, kręć. O nie, uciekaj, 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 uciekaj. O, pa, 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 pa. Patrzcie, co tu się dzieje.
No kurna, jeszcze gąska, no pewnie. Tego nie przebiłem, szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. No to było całkiem <laughs> ciekawe. Aczkolwiek trochę kiepsko wyszło, bo dostałem jeszcze. No przecież wiedziałem, że tak będzie. Kurczę, no. Wiedziałem, że tak będzie. No nic, bitwa numer 2 ma się ku końcowi. Tym razem wydaje mi się, że moja drużyna powinna to bez problemu wygrać, więc widzimy się za chwilę w garażu. Ok, wróciliśmy do garażu. Ja tutaj sobie użyję tego bonusika. No i cóż, mamy trzecią klasę, mamy tutaj zwiadowcę, mamy ogień skuteczny. Jeśli chodzi o wynik na tle drużyny, no to raczej bym powiedział górna połówka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóste miejsce. No to właściwie tak średnio na jeża właściwie można by powiedzieć. Dobra, zarobione 64 tysiące, no ale tutaj wpadło 50 tysięcy za jakąś misję. Ogólnie troszkę jestem zdegustowany tą bitwą, kurczę, no. Wiedziałem, że ten babok tam strzeli, po prostu byłem pewien, a jednak podjechałem z nadzieją taką gdzieś z tyłu, myślałem, że no może jednak nie strzeli, ale jednak strzelił. Dobra, słuchajcie, mamy jeszcze chwilę czasu, lecimy z ostatnią bitewką, więc zapraszam. Ok, lecimy, słuchajcie, z ostatnią bitwą, mapka Ruinberg. Mapka, myślę, że nawet dająca szansę na jakiś tam wynik. Losowanie na dychy, dziewiątki na ósemki, jedna arciocha, także znowu fantastico. Znowu mamy tylko jednego baboczka. No mamy sporo ósemek, słuchajcie, więc to też jest dobra informacja. Bitwa w trybie standardowym, więc zobaczymy, co też tutaj uda się zdziałać. Tam widzę, że dwa lajciki się wbiły do tego okienka, ale ja podjadę sobie tutaj i spróbujemy tutaj poszaleć.
Czy tam będę widział? Pięknie, słuchajcie, wreszcie kołowcowi się dostało. O, tego też przez chwilkę widziałem. Kołowiec już tak widzę ochoczo nie wyjeżdża. Ten lajcik by tutaj mógł tak... Aj, coś nie wyszło. Jeszcze raz, pokaż łepek. Znowu nie wyszło. No, słuchajcie, znam takich youtuberów, takich koksów, kurde, którzy po prostu trafiają w pikselek na czołgu. Więc dlaczego ja nie mogę trafić w pikselek? Rykoszet, no nie wierzę. Pokaż łeb jeszcze raz. Ja cię tu kurde przypilnuję. Dobra. Trzeba chyba pomóc trochę jednak. Dobra, CS-ik jest tutaj. Więc mam nadzieję, że ładnie w dupeczkę będę mógł go sieknąć. Batchat tutaj jedzie. Już, baboczek. Jeden babo kurna i po prostu ten jeden musi do mnie. No co za łajza. Dobra, tu się zrobiło troszkę nieciekawie. Tak mało przyjemnie bym wręcz powiedział. W związku z tym delikatny w tył zwrot. O, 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 o. Wow, jupi. Nie no, ciebie to tam nie widać. Siedzisz tam w tych kamyczkach.
No dobra, skoro tak, no to zabawimy się troszkę inaczej. Niech oni sobie tam siedzą. Nikt im nie broni. O! To było ciekawe. Au, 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 kręć, kręć, uciekaj, kręć. Oj, z mojego jeżdżenia, tak powiem, dupa wyszła. O, elegancko. Babok, wstrętny babok. Show me where the hell. No. No i baboka nie ma, słuchajcie. Trzeba szybciutko. Au, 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 au. O nie, teraz to już nie ucieknę. Kurde, belek. Dawaj, chowaj się. Nie, no po co on tam tak przyszarżował? No właśnie, no właśnie, no. No i tylko gąski, słuchajcie, tylko gąski. Nic więcej mu nie zrobiłem. Wypadałoby, słuchajcie, teraz zrobić taki myk. Batchat pojechał tam. Jestem ciekaw, czy ja tu... Kurde, no. O, ten tu przyjechał. Zobaczcie, jest, jest, jest. Hehe. Dawać go, dawać dziada.
Kurza melodia, no. Jestem ciekaw, czy ten Su zmienił pozycję. Przyjechał. Przyjechał, przyjechał, przyjechał. Dobra, udało się, chowaj się. Tyle tylko, że mi teraz na dupsko najadą. Dobra, muszę dojechać do... Aj, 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 aj. O nie, jeszcze ten. <laughs> Zakręciłem się. Kurde, no zakręciłem się. O. No cóż, nie wyszło do końca tak jak chciałem. Ciekaw jestem, jak ta bitwa się zakończy, bo wynik jest wyrównany 12-12. Ja tutaj byłem tak skoncentrowany, że prawie mi mózg wyparował. No ciekawe, jak to ewentualnie jeszcze się tutaj potoczy. Dobra, ale nie będę was tym męczył, bo to jeszcze pewnie chwilę potrwa. Widzimy się za chwilę w garażu i powiem wam, jaki był wynik. O, tego zniszczyli. Dobra, do zobaczenia za chwilę. No dobrze, słuchajcie, bitwa numer 3 dobiegła końca. Niestety bitwa przegrana. Już tam chłopaki nie dali rady. Zostały dwa pojazdy drużyny przeciwnej. No ten, zobaczcie, ten CS-63 ponad 6000 uszkodzeń zrobił, więc i 4 fragi, więc naprawdę wynik super. Batchat 1000, prawie 603 fragi, więc tak na dobrą sprawę, no te dwa pojazdy tutaj zrobiły robotę w drużynie przeciwnej. Jeśli chodzi o mój rezultat, 15 strzałów oddanych, 10 trafiło, 7 przebiło, 2800 zadanych uszkodzeń. No tutaj łącznie jestem na minusie, gdyby nie te 30 tysięcy, to byłoby jeszcze więcej na minusie.
No i cóż, ogień skuteczny i brutal, a na tle drużyny miejsce drugie pod względem zadanych uszkodzeń. No i pod względem expa, no to już tam zdecydowanie dalej, chyba szósta pozycja by wychodziła, tak, dokładnie. Ale jeśli chodzi o zadane pod względem expa, szósta wychodziła, a pod względem zadanych uszkodzeń jestem na pozycji drugiej z jednym pojazdem zniszczonym. Dobra, słuchajcie, tak wyglądały trzy bitewki. No, takie powiem raczej słabe, wydaje mi się, ten czołg zdecydowanie może rozegrać lepsze bitwy i zrobić lepsze wyniki. Zabrakło troszkę takiej mapki, gdzie mógłbym troszkę posnajpić, wiecie, stanąć z tyłu, postrzelać, a fiolet sam się wbije. Jak to się zwykło mówić. Już mi się język plącze, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje dzisiaj. Dobra, jeśli chodzi o sam pojazd, polecam. Polecam, bo naprawdę ma bardzo fajne działo. Jest mobilny, szybko skupia, fajnie strzela, jest celny. No i trzeba tylko umiejętnie grać, raczej gdzieś z tyłu, nie pchać się koniecznie do przodu w mojej ocenie. Wiem, że wielu z Was pewnie jeździ tym pojazdem agresywnie. No ja niestety jeszcze, czy jeszcze? No trudno powiedzieć, czy jeszcze. No ja tak w każdym razie tym pojazdem nie gram. Raczej staram się gdzieś stanąć w drugiej linii, no i troszeczkę postrzelać na odległość, ewentualnie pod koniec bitwy, kiedy już troszkę jest ogryzków, jest trochę łatwiej, troszkę mniej tych czołgów, no to wtedy ewentualnie gdzieś tam jadę bardziej do przodu. Natomiast pojazd jako czołg jak najbardziej godny polecenia, także spokojnie możecie do tego 10. średniaka sobie śmigać. Oki. Z mojej strony, słuchajcie, to wszystko. Życzę Wam spokojnego i miłego dzionka, a my widzimy się w kolejnych filmikach. Na razie, cześć.